No elo, stary wrócił. Widzowie, nie przedłużając, wbijajcie po prostu na Instagrama, wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę, zostawcie suba, bo do 6 koła naprawdę niewiele nam brakuje i należy to wbić. Kurwa, macie to wbić, mnie to nie interesuje, nie? Instagrama warto śledzić, jeśli was interesuje, jaką sobie furkę kupiłem za wlepy z CS-a, zapraszam serdecznie, a także będą różne konkursy na 4Life, także warto obserwować. Dobrze, więcej nie przedłużam, życzę wam miłego oglądania. Dogadaliśmy wówka 1.6 na AP1 i kupujemy to za 153 kafle. Ziomek się zaraz rekonektuje tutaj na giełdę LV i tam dobijemy targu. Ja lecę do biura. Witam pana serdecznie. I mamy Buffalo 1.6, 153 kafle. Dzięki byku, pozdro. Gdzie stoi to cudeńko? Przecho, dobra, udajemy się do Przecho, przetestujemy sobie furkę. Tak to się prezentuje, kurde, cały rozwalony. Dobra, wyklepiemy, będzie git. A pika sobie ustawimy. A plus 5, odpalamy silnik i testujemy. VMAX to dwie stówy najprawdopodobniej. Zajebistą felgę to ma. Te felgi mi się bardzo podobają. Dobra, wjeżdżamy tu na prostą. Co ja się wpierdzieliłem? Kurna. Telefonu podczas jazdy używaj więcej. Drugi raz się w niego wpierdzielę. 210 VMAX, no to są bufki właśnie. Zarąbiste te VMAXy mają. Ciekawe ile ZR taka jedzie, nie? Bo buff i ZR chyba podobne te VMAXy mają. Ogólnie wpadłem na pomysł, jakby mi tu brakowało miejsca, w razie czego jeszcze w ten sposób mogę fury parkować. Tylko jest jeden problem, bo chciałbym zrobić sobie taki most prowadzony na drugą stronę, ale widzę, że jest to problematyczne. Kiedyś się to łatwiej robiło. Teraz jest nawet problem z tym ręcznym, gdyż można go zaciągnąć tylko w odpowiednim momencie, a nie można tym spamować. Plus wjazd na te fury jest bardzo ciężki, jak widzicie. O kurde. I wbijamy sobie na serwer dom z parkingiem, proszę bardzo. Opłacimy sobie jeszcze, nie laguj mnie tu. Pyk, pyk, pyk. Za 6 stówek wsiadamy sobie do Elki i dzisiaj zajmiemy się jedną furą. Zrobimy sobie taki niby projekcik, to była wzięta fura na handel, gdzie w odcinku z handlu będziecie widzieć, za ile za to dałem, jak to wygląda i tak dalej. A dzisiaj sobie ją troszkę porobimy. Co w niej będziemy robić? Zaraz wam pokażę. Dzięki za 160 PLN-ku. Dzięki za donata. I tutaj sobie, o, pojedziemy na skróty, elegancko. Mamy ją w Przecho, z tego co wiem, albo na giełdzie, zaraz sprawdzimy. Tylko nie rypnij o nic, Przecho, dobrze. Także kierunek przechowywania. Akurat się nam jeszcze spoilerek odbuguje, jak sobie Elkę schowamy. Co chodzi o styl, to mniej więcej wiem, jak już ma wyglądać. O, tu wymusiłem, dobra, jest <laughs> cały i zdrowy. Co chodzi o styl, wiem już, jak mniej więcej ma to wyglądać. Jedyny problem to jest dołożyć odpowiedni kolor. Nie rozwal mi tylko, please. Patrzcie to, ZR 2.2. Silniczek 2.2 zrobiony. O, dobra, wyjęła się. A ona nie ma upów. Ty, i chyba są odpowiednie felgi. Nie będziemy musieli fel zmieniać. Siadaj. Siadaj, byku, to cię podwieziemy od razu.
Dokąd? Lawety. Gdzie tu są lawety? To lawety tu masz dwa kroki stąd, ale są jedne i drugie. Nie wiem, na którą chcę. Te dalej. Luz. Także nie jednak dwa kroki. Jest wydech dany. Miałem zmienić felgi, bo myślałem, że to nie są te, ale kurna, są czarne, ja się nie orientuję, które to są na pewno. Zaraz się zatrzymamy, to sprawdzę, czy aby na pewno te, co mam na myśli, ale chyba tak. Tu są lawety, prawda? Bo ja już dawno nie robiłem. O, nie ma problemu. I kolorek. Kolorek jest w miarę spoko, ale ja bym go troszeczkę zmienił. Zobaczymy, co tam jest pokombinowane z nim. I oczywiście, patrzcie, pojazd, który ma silnik 2.2, nie ma ani jednego APA. Ma ABS-y, ma szyby, a APów nie ma. Ma LPG nawet. I to są te felgi chyba, co miałem na myśli, co chciałem robić, albo i nie. Zaraz zobaczymy, chyba nie. Kurde, pasowałoby je rozjaśnić. DSD ma w środku napis. Zaraz sobie podjedziemy do tunera, a tu jest w pobliżu, także zobaczmy. Tuning jest zamknięty, ale dobra. Tu na kompo siadamy. Przeskakujemy, tędy się włamujemy. Pokaż mi te fele. Stąd zobaczę. To są chyba switche, co mamy teraz, a ja planuję dać, no, przemiel to szybciej, stary. Jeszcze inne. Trance? To są te? Ile one miały tam łuków? A te są które? Kurde, ja ich nie poznaję, nie? Dobra, jedziemy do tunera jakiegoś się spytać, co to są za fele, bo na czarnym albo ja jestem ślepy, albo nie rozróżniam tych fel. 4life fele trzeba wpisać. Proszę bardzo, towarzystwo, ja planuję dać felgi pod tytułem 1084, a mam 1080, tak czy nie? Bo one mają DSD i tu, i tu napis w środku. Wszystkie mają DSD. One są tak trochę zakrzywione? Chyba są. Mamy odpowiednie najprawdopodobniej. Dobra, zaryzykujemy, najwyżej stracimy 5 kafli na malowanie. Ale czy ja je chcę zmieniać ich styl? Bo one są w miarę spoko już pomalowane. Dobrze, najpierw sobie sprawdźmy tunerów. Trzeba jechać, proszę państwa, na LS. No oczywiście, że wycieczka nas nie ominie. Ale najpierw sprawdźmy sobie kolorek, jak to wygląda. On nie jest zły, ale ja bym sobie go delikatnie poprawił. Aha, czyli jest bardziej pod żółty, a ja bym właśnie dał bardziej pod pomarańcz. Jakie to ma RGB, żeby zapamiętać w razie czego? 221 205 169. Dobra, to może o tutaj. Czy to lepiej wygląda? Bardziej taki kremowy, nie? Dobra, jeszcze raz zmieniamy. Oczywiście kolorkiem będziemy się jeszcze bawić, to nie ma problemu. Może tu. Oj, tu już będzie za bardzo podczerwień. Teraz jest bardziej wyrazisty. Załączymy sobie lampki, zobaczymy, jak się to prezentuje. Pasuje RX-7 jakąś zrobić, prawda? To nie będzie taki typowy projekt, że ładujemy wszystko co od A do Z, co można, tylko zrobimy sobie APA 1, APA trójkę, aby on się zajebiście prezentował na glebie i fajnie driftował. APA czwórki nie potrzebuję, bo i tak ja zawsze ustawiam te APy na -1.
Przy driftowaniu, a 0 też może być, czyli tak jak jest standardowo. Kolorek już w miarę lepiej niż ten poprzedni? Może. Zobaczymy, jedziemy na LS, zrobić sobie te apy. I co ja z nią będę robił? Czy ja ją sprzedam później, czy zostawię dla siebie, to wyjdzie w praniu. Niby mam binda, proszę bardzo, z LZR-a. To też zależy od offy, bo ja za nią bardzo mało dałem i tu mi się nie śpieszy ze sprzedażą i tak i tak nawet na skup ją oddając, to mam zysk. Dlatego mogę sobie pozwolić na to, aby zamontować APA 1, APA trójkę i się nią pobawić. A mamy pieniądze, mamy chęci, to czemu by nie rozwal. Dobra. Gdzie on był? Commerce czy... Commerce, dobrze. Commerce czy Market? Commerce to jest na lewo, prawda? Czy nieprawda? Obym miał rację, bo wyjdę na idiotę. Ha, miałem rację. Zajeżdżamy sobie tutaj. Jeszcze dla pewności spytamy, co to są za fela, ale ja już jestem przekonany, że to są 1084. Bez dwóch zdań. I pytanie, czy zmieniać ich kolor, czy zostawić takie, jakie są? One źle się nie prezentują na moje. Może delikatnie są za ciemne, może bym delikatnie je rozjaśnił, ale czy to jest konieczne? Powiem tak, OBS to jest zajebisty program, moi drodzy. Miałem nagrane z 20 minut materiału i poszło się walić, ale dobrze. Zrobię wam szybkie podsumowanie, co my tutaj zrobili. Mamy zainstalowanego APA 1, APA trójkę do tego cudeńka i troszkę my sobie podriftowali i wam zrobię szybkie podsumowanie także, co się działo na giełdzie, bo w międzyczasie kupiliśmy też parę furek. Znaczy parę furek, ogarnęliśmy sobie niektóre furki, prawda? Co my tutaj kupili? Kupiliśmy na pewno Blade'a 1.6 od Gracza Foka, którego chyba ta zmiana na serwerze, ale dzięki. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, byku. Daliśmy za niego 67 kafli. Kurde, wyłącz mi tego taba. Daliśmy za niego 67 kafli, wystawiliśmy za 155. Tutaj proszę bardzo, tak się prezentuje. I także zajęliśmy się naszym bufkiem na API 1, na liczniku, na feldze. 1.6. Jego widzieliście wcześniej, jak kupowałem i teraz my go wyklepali i wystawili na giełdzie. Stoi sobie, o proszę bardzo, w tym miejscu. Tutaj cena za niego to już 210 kafli. Szkoda mi trochę tego materiału, bo troszkę rzeczy się działo, ale no nic nie zrobimy, prawda? Tej ZR-ki nie przestawałem zachwalać. Kilka razy to wspomniałem w odcinku z handlu, że ta ZR-a mimo samego silnika 2.2 ma VMAX 200. Tutaj z apikiem, proszę bardzo, mamy już 231 na luzie. Więc sprzęcik jest dowalony. APA czwórki i APA dwójki tu nie montuję, bo typowo chciałem sobie zrobić taki driftowóz i myślę, że to jest spoko materiał właśnie na takie auto, o ile się go opanuje. I patrzcie, czaczek już po drodze został skasowany, ale nie ma tego złego, bo drzwi mam całe. Tu jest miejscowa do driftu po prostu idealna. Tylko sobie...
Nie rozwal się, proszę, nie wpadnij mi do wody. Nie, nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Gdzie tam uciekasz? Spokojnie. Jeszcze nie uciekaj ode mnie. I tutaj droga pod drift jest zajebista, tylko ważne jest to, żeby się trzymać bardziej wewnętrznej krawędzi. Wtedy ten łuk będzie większy, bardziej widowiskowy, że tak powiem. Tylko ja muszę się nauczyć najpierw panować nad tą furą, żeby nie ścinać tych zakrętów za bardzo, bo tutaj już bym chciał, o, właśnie trzymam się tak blisko. Tu mamy drugą dróżkę, gdzie też można sobie fajnie pośmigać. Są bardziej ciasne te zakręty, także można także sobie fajnie poćwiczyć na początku. A ja i tak robię za ostre te skręty. Najważniejsze jest wyczuć tą furę. Ja mam bardziej Elegy wyczute i Elegy to sobie ustawiam nawet APA 4 na -1 i bokiem sobie cisnę ładnie, ale to też jest dużo łatwiejsze, bo LK jest typowo zrobiona pod drift GTA San Andreas. Tutaj z ZR-ką to już trzeba troszkę pokombinować, ale też się da. A ja robiąc celowo to auto pod driftowóz, to muszę je opanować. A nie, kurde, już myślałem, że będę miał kurs do LV, ale to jest też spoko, że nawet jak trochę trącicie, to zderzaki tu nie są tak wyczulone, że wam się nie rozwalą. Jedyne co, to tył możecie rozwalić i drzwi bok. Tak się prezentują na ten moment te auta. Ja oczywiście tutaj bym to poprawił, bo <laughs> one są tak byle jak ustawione, jeden obok drugiego, po prostu na miejscach parkingowych. No tak nie może być, prawda? Jakoś wymyślę fajnie, żeby się tu prezentowały i tak będę je parkował. Dobra, bierzemy RX-7 i jeszcze zajedziemy w jedno miejsce. Ścigniemy się troszkę na lotnisku, co? Ja wiem, że to jest tył napęd i będzie miało marne szanse. Ale myślę, że warto i tak to przetestować. Nie rozwal, tylko przed rajdem. Please. Oh. O tym mówię właśnie, że ten zderzak to jest ze stali. Widzieliście, co to była za gleba i tak jest całe i zdrowe. Witam serdecznie. Ścigniemy się. Ten wire ma chyba nitro, także może być problem. 2-2. Ale sprawdzimy, co to warte. Tył napęd. To jest problem. Jak będziemy mieli dobry start, to może się uda, ale nie ma szans. Jak on mi mieli jeszcze, o, prawie do połowy placu. Różnica jest kolosalna. Dobra, to teraz weźmiemy Legówę, zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Bierzemy sobie Elkę i się nią pobawimy troszkę bardziej, co? Nie, to tu przy takim Infernusie to jest GG. <laughs> Nawet nie mam podjazdu, kurna. Dobra, o jeden kafel z wajerem na nitro 2-2. Zobaczymy, czy Elka sobie poradzi. Myślę, że na luzie. Ua! <laughs> Wiedziałem. Łatwa, łatwa kasa. Oho, oho, please, please, please. Dobra. Udało się. Oj, jeszcze słup zaliczony. Tak się pieniądze zarabia teraz w tych czasach. <laughs> Po co do jakiejś roboty chodzić? Pościgać się wystarczy na lotnisku i elegancko. Ja pierdzielę, ten infek ma przyspieszenie posrane. Ty kropkę dawaj, dobra. Ścigniemy się z szafterkiem, zobaczymy. Na przyspieszenie go robię.
Na przyspieszenie jest ładnie. Chyba że to jest 1.6, to wtedy... Nie, 2.2! O kurde. To LK przyspieszenie ma zajebiste. Dobra, na ZR to raczej nie ma podjazdu, ale zobaczymy. Kurde, ona ma takie słabe przyspieszenie? Tutaj na przyspieszenie widzę, że LK bije wszystkich. Co jest grane? Oni mnie tylko V-Maxem, jak widzicie teraz <laughs> doganiają delikatnie. Kurde, zderzak uwaliłem. Ale tu większość panów się wysypało. <laughs> Widzę, ja zacząłem pod koniec hamować. No to dajemy. Z Banshee 2.2, prawie full tune, bez nitra najprawdopodobniej. Uwaga. Ja pitole. <laughs> Kurna, ta LK to jest łatwa kasa z tego co widzę. Ja nie mogę. Banshee 2.2 bije na łeb. Oj, no i po lampie. Kurna. Niesamowite to jest. <laughs> Kolejny tysiaczek padł. Kurde, robienie hajsu na widza. <laughs> To jest 1.6 Banshee. Myślałem, że LK 2.2 porobi. <laughs> Kurde, się ucieszyłem, ale dobra. Kafel wpadł za niewiedzę kolegi. Z bazy wziąłem byle co. Dobra, jedziemy tutaj wyklepać. Troszkę my się pościgali. Przetestowaliśmy ZR. ZR porobił, ale Elki nie ma szans. Jeszcze jak tutaj nitro wleci, to kurda, będzie czym się ścigać naprawdę. A jak wy chcielibyście się też tak pościgać, to zapraszam na mojego Discorda, gdzie linka macie w opisie. Ja tutaj trochę na spontanie zorganizowałem ten wyścig, a tak to można coś większego zorganizować. Jeszcze na koniec pokażę wam furkę, którą my dzisiaj zrobili. Tak ona się prezentuje, jest ta z piąta nad ranem, to jest troszkę ciemno, ale może w świetle tych reflektorów, proszę bardzo. Felga, no jedna z lepszych do takiego driftowozu na moje. Fajna lampa, parkujemy w tym miejscu. I dobrze widzę, ja nie będę dłużej przedłużał, widzimy się w kolejnych materiałach. Yo!